W dzisiejszym odcinku Wiadomości Miejskich powiemy między innymi o poprawiających się warunkach życia w Ełku dzięki nowym elewacjom budynków, przebudowie ulicy Jaćwingów na osiedlu Zatorze w Ełku, trzeciej edycji konkursu Twój Start-up, Twoja Przyszłość, naborze wniosków na stypendia szkolne socjalne na rok szkolny dwa tysiące szesnasty dwa tysiące siedemnasty, dofinansowaniu przez Ełcki Ratusz wyprawek szkolnych dla niepełnosprawnych uczniów. Powiemy też o nadchodzących wydarzeniach w mieście. Remonty budynków wpływają na poprawę komfortu życia Ełczan. Samorząd miasta razem ze wspólnotami mieszkaniowymi realizuje inwestycje, których celem jest przede wszystkim poprawa warunków życia mieszkańców poszczególnych budynków. Dzięki nowym elewacjom stare kamienice i bloki odzyskają dawny blask. Termomodernizacja sprawia, że wyremontowane budynki stają się cieplejsze, a ich zapotrzebowanie na energię cieplną spada.
Proszę zobaczyć, siedemdziesiąt lat ten budynek nie był remontowany, a teraz wygląda pięknie. Jest na takim skrzyżowaniu głównym, prawda, tutaj. Po drugiej stronie też są budynki bardzo dobrze wykonane, zrobione, odświeżone, odmalowane. To jest wizytówka miasta naszego. Został też ocieplony, to na pewno da duże efekty w oszczędzaniu ogrzewania. To plus będzie dla nas, <laughs> będziemy mniej może płacić za to.
Pamiętam jeszcze, jak byłem nastolatkiem, po prostu nie dostrzegałem tych budynków. One były szare, one były niewidoczne. A teraz, idąc po ulicy, za każdym razem odkrywam coś nowego. Jakiś nowy styl, nowy kolor. Kolory rzucają się w oczy i to przykuwa uwagę.
Te budynki, wydobywa się z nich tą starą architekturę jeszcze sprzed czasów komunistycznych i zachowuje się ten stary styl. To wszystko, co jest, to nie jest nowe. To wszystko jest stare, tylko odnowione. W tej chwili są ładniejsze tynki, są ładniejsze kolory. Bardzo ładnie, że się zachowuje ten stary styl, dlatego że to jest ta dusza, która jest.
W dwa tysiące szesnastym roku zaplanowano remont dwudziestu dziewięciu budynków. Na dzień dzisiejszy wyremontowano jedenaście obiektów mieszkalnych. Są to zabudowania przy ulicy Gdańskiej, Wojska Polskiego oraz Grajewskiej. Obecnie w trakcie realizacji jest dziewięć inwestycji. Nowe elewacje powstają na budynkach przy ulicy Gdańskiej dwa i Mickiewicza dwadzieścia jeden, Mickiewicza czternaście piętnaście, Magazynowej jeden, Armii Krajowej piętnaście, dwadzieścia, trzeciego Maja pięć, Świeckiego Sępa jeden oraz Kościuszki dwadzieścia.
Tam, gdzie jest to możliwe, budynki są od tyłu, od boku ocieplane. Elewacje od ulicy w głównych pierzejach mają charakter zabytkowy i pozostają w takim rysie historycznym. Zależy nam na tym, żeby poszczególne kamienice w różnych częściach miasta zyskiwały nowe oblicze, nowy blask, ale także nowe elementy architektoniczne. Całość prac przewidzianych na ten rok dla prawie trzydziestu kamienic będzie kosztowała cztery miliony czterysta tysięcy złotych. Są to środki, które pochodzą zarówno z budżetu miasta, z funduszu remontowego, kredytów zaciąganych przez wspólnoty, dotacji, także premii termomodernizacyjnych. A więc razy można więcej zrobić i te wspólnoty, które chciałyby zrealizować modernizację odnowy, powinny zgłosić się do swoich administratorów po to, żeby podjąć czynności.
Oprócz remontów zakończonych i tych w trakcie realizacji w dwa tysiące szesnastym roku planowanych jest dziewięć kolejnych inwestycji. Wkrótce ruszy przebudowa ulicy Jaćwingów na osiedlu Zatorze w Ełku. Inwestycja dotyczy odcinka o długości stu dwudziestu trzech metrów położonego między domami jednorodzinnymi.
Przebudujemy ponad studziestopięciometrowy odcinek drogi, która w tej chwili jest drogą gruntową. Po modernizacji zyska ona kanalizację deszczową, ściekową, nową nawierzchnię, chodniki, wjazdy, a także oświetlenie L E D owe. Odpowiadamy tutaj na wniosek mieszkańców i porządkując różne części miasta, zależy nam na tym, żeby te prace postępowały.
Łączna wartość inwestycji to prawie dwieście tysięcy złotych. Planowany termin zakończenia prac wyznaczono na trzydziestego pierwszego października dwa tysiące szesnastego roku. Nawet osiemdziesiąt tysięcy złotych na start swojego biznesu. To kwota, którą można pozyskać startując w trzeciej edycji konkursu Twój Startup, Twoja przyszłość. Celem projektu jest wspieranie osób, które mają ciekawy pomysł na rozpoczęcie własnego biznesu. Do udziału w konkursie należy przygotować biznesplan i przesłać wypełniony formularz.
Wszyscy ci, którzy mają jakiś pomysł na innowacyjną działalność i chcą pozyskać wsparcie. I tym wsparciem właśnie służymy my. Główną nagrodą jest suma, okrągła suma trzydziestu tysięcy złotych. Z budżetu parku pochodzi dwadzieścia tysięcy złotych i naszym partnerem, naszym sponsorem, który ufunduje, który może ufundować nagrodę dziesięć tysięcy złotych, jest Suwalska Specjalna Strefa Ekonomiczna.
Od dwa tysiące piętnastego roku partnerem konkursu jest również Fundusz Kapitałowy Black Pearls, który w tym roku daje możliwość pozyskania stypendium w wysokości pięćdziesięciu tysięcy złotych. Zgłoszenia przyjmowane są do trzydziestego września dwa tysiące szesnastego roku. Rozstrzygnięcie konkursu nastąpi czternastego października. Więcej na w w w kropka technopark elk kropka p l. Od pierwszego września rusza nabór wniosków na stypendia szkolne socjalne. Wnioski będą przyjmowane w Wydziale Edukacji Urzędu Miasta Ełku przy ulicy Piłsudskiego cztery, pokój numer trzysta sześćdziesiąt dziewięć. Stypendia będą przyznawane z podziałem na okresy od września do grudnia dwa tysiące szesnastego oraz od stycznia do czerwca dwa tysiące siedemnastego.
Warunkiem takim podstawowym jest to kryterium dochodowe, to jest pięćset czternaście złotych miesięcznie, nie może przekraczać dochód na członka rodziny, w rodzinie właśnie ucznia, który składa taki wniosek stypendialny. Dodatkowo we wniosku ważne jest również to, czy uczeń taki Jest uczniem z rodziny posiadającej różnego rodzaju trudności. Mam tutaj na myśli bezrobocie, alkoholizm, są to różnego rodzaju również przewlekłe, ciężkie choroby w rodzinie, więc takie wnioski też będą brane pod uwagę w pierwszej kolejności.
Wnioski na stypendium szkolne socjalne dostępne są w Wydziale Edukacji Urzędu Miasta w Ełku oraz na stronie w w w kropka elk kropka p l. Termin składania wniosków upływa piętnastego września dwa tysiące szesnastego roku. Ełcki Ratusz dofinansuje wyprawki szkolne dla niepełnosprawnych uczniów. Dofinansowanie na książki, podręczniki czy przybory szkolne może wynieść od stu siedemdziesięciu pięciu do siedmiuset siedemdziesięciu złotych. Wsparcie finansowe można otrzymać, składając wniosek w placówce, do której dziecko będzie uczęszczało.
Tutaj mówimy o bardzo szerokiej gamie tych niepełnosprawności, bo to zarówno dzieci niedosłyszące, jak i niedowidzące, dzieci z upośledzeniem intelektualnym w różnym stopniu mogą skorzystać z takiej wyprawki szkolnej. Wysokość tej wyprawki w tym roku przewidujemy na poziomie między sto siedemdziesiąt pięć złotych a siedemset siedemdziesiąt złotych. To zależne jest od typu szkoły, do jakiej uczeń uczęszcza. Zarówno uczniowie szkoły podstawowej, jak i gimnazjów, jak i szkół ponadgimnazjalnych mogą z takiej wyprawki szkolnej skorzystać.
Wnioski o dofinansowanie na zakup wyprawki szkolnej dostępne są w szkołach lub w Wydziale Edukacji Urzędu Miasta w Ełku. Termin składania wniosków potrwa do dziewiątego września dwa tysiące szesnastego roku.
Ełckie Centrum Kultury serdecznie zaprasza dziesiątego września do sali Zebra na kolejną edycję Regionalnego Święta Miodu. Zapraszamy wszystkich wielbicieli tej słodyczy naturalnej, ale i nie tylko. Jak zawsze będziemy mieli wystawców z regionalnymi przysmakami, a także z rękodziełem regionalnym. Będzie można posłuchać prelekcji na temat wartości odżywczych i zdrowotnych miodu. Będzie można też skosztować miodów z najlepszych pasiek z naszego województwa. Zaczynamy o godzinie jedenastej czterdzieści pięć. Zapraszamy również wszystkie gospodyni domowe, które uwielbiają piec ciasta, do tego, aby zgłaszały się do konkursu na najlepsze ciasto z miodem. Karty zgłoszeń uczestnictwa w konkursie dostępne będą w Ełckim Centrum Kultury oraz niebawem na naszej stronie w w w kropka e c k ełk kropka p l.
W dniu dziesiątego września odbędzie się po raz pierwszy w Ełku festyn łowiecki pod nazwą Ełkowisko dwa tysiące szesnaście. Od godziny dziesiątej uroczysta msza święta, przemarsz pocztów sztandarowych do Centrum Edukacji Ekologicznej i na tym festynie będzie okazja spróbować potraw, ale związanych również z dziczyzną. Będzie okazja wziąć udział w konkursach, poznać kulturę łowiecką, na którą będzie składać się przede wszystkim moda myśliwska, kuchnia, strzelectwo, kynologia, sokolnictwo.
Serdecznie zapraszam Ełczan i gości przebywających w Ełku na kolejny, piąty już koncert ósmej edycji Ełckich Koncertów Muzyki Organowej i Kameralnej. Tym razem, uwaga, koncert w Ełckim Centrum Kultury w sali widowiskowej o godzinie dziewiętnastej jedenastego września. Wystąpią przed Państwem młode talenty, a będzie to pan Artur Gadzała, klarnet i Tomasz Jeleniewski, fortepian. W programie muzyka dziewiętnastego i dwudziestego wieku, między innymi George'a Gershwina Błękitna Rapsodia w aranżacji na klarnet i fortepian.
Już jedenastego września wspaniałe wydarzenie sportowe wraca do Ełku. Ełk Volvo Triathlon. jedenastego września tutaj na plaży miejskiej gigantyczne przedsięwzięcie sportowe, pływanie, rower oraz bieganie. W tym roku trzy dystanse indywidualne, jedna druga, jedna czwarta i jedna ósma Ironmana. Przygotowaliśmy również sztafety na dystansach jednej drugiej i jedna druga, jedna czwarta Ironmana. Wszystkich Państwa serdecznie zapraszam do kibicowania, a także do wzięcia udziału w tegorocznym triatlonie już jedenastego września.
To już wszystkie wiadomości w dzisiejszym odcinku. Dziękujemy Państwu za uwagę, a na koniec zapraszamy do wspólnego lotu nad naszym pięknym miastem.